Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Dowiedzmy się, jak sprawdzić, czy samochód został zezłomowany. Zaświadczenie o złomowaniu samochodu. Możliwości, które powinny skłonić Cię do przeprowadzenia drobnych kontroli pojazdu przed zakupem lub przed przekazaniem, SA różne. Czy jest to pojazd używany, czy też znalazłeś samochód dziadka porzucony pod plandeka? W każdym przypadku pierwsza rzeczą do sprawdzenia SA dokumenty. W rzeczywistości, jeśli samochód, którym jesteś zainteresowany, został już zezłomowany, przeniesienie własności stałoby się praktycznie niemożliwe. Pierwsza rzeczą, której należy szukać, jest zatem zaświadczenie o złomowaniu, TJ. Dokument wydany przez złomiarza po złomowaniu samochodu i przekazaniu tablic rejestracyjnych. Jeśli znajdziesz cenne zaświadczenie o złomowaniu, pamiętaj, że nadal powinieneś sprawdzić, czy anulowanie w PRA rzeczywiście miało miejsce. Wreszcie, nie zapominaj, że wrak pojazdu zawsze musi zostać wyrejestrowany, ale wyrejestrowany pojazd niekoniecznie został zezłomowany. Z tych wszystkich powodów bardzo przydatne może być przeprowadzenie wizji. Przeczytaj więcej o tym, jak przeprowadzić wizję samochodu. Oto jak należy postępować. Rejestracja samochodu online i w PRA. Jeśli nie możesz znaleźć certyfikatu samochodu, istnieją dwie możliwości. Jedna to wyszukiwanie online, a druga to osobiste udanie się do PRA. W pierwszym przypadku usługa Sprawdź złomowanie jest prawie wyłącznie płatna, ale potrzebny jest tylko numer rejestracyjny. W ciągu kilku chwil otrzymasz dokument wydany przez telematyczną bazę danych PRA, zawierający dane techniczne, markę, kod identyfikacyjny, numer podwozia, pojemność skokowa itp. W rzeczywistości będą tam również dane osobowe właściciela i wszelkie hipoteki. Jedna uwaga, baza danych PRA nie rejestruje starych tablic rejestracyjnych sprzed 1993 roku. Motorowerów, 50 cm3, pojazdów rolniczych, autobusów, przyczep kempingowych, przyczep namiotowych, łodzi i pontonów. Drugi przypadek to staromodna alternatywa dla tych, którzy nie chcą korzystać z usług online. Należy wtedy udać się osobiście do Pubblico Registro Automobilistico, PRA, aby poprosić o tablice rejestracyjne pojazdu. Ponownie, po dokonaniu płatności, w ciągu kilku chwil otrzymasz potrzebne dane. Brum Brum przeprowadza dokładne kontrole wszystkich używanych samochodów przed umieszczeniem ich w wirtualnej gablocie. Aby uzyskać naprawdę certyfikowany i gwarantowany samochód używany, zapoznaj się z naszymi samochodami używanymi. Posted in wymiana samochodu a WordPress Commenter Hello World.